Witaj, dziś mamy dalszy ciąg tematu, który w normalnym kraju powinien wyłączyć partyjne odruchy jak bezpiecznik, czyli polskie wątki w aferze Epsteina, czyli w tej historii są tropy, które trzeba sprawdzić tu w Polsce. Rząd mówi, powołujemy zespół, badamy, sprawdzamy, czy są ofiary, kontakty, dokumenty, czy ktoś czegoś nie zamiótł pod dywan. I co robi prawica, gdy w grę wchodzi wręcz przemysłowe i przez lata gwałcenie nieletnich, a rzecz może dotyczyć ich bożyszcza, czyli Trumpa? To zamiast jednej normalnej reakcji, czyli jeśli chodzi o wykorzystywanie nieletnich, sprawdzamy wszystko bez taryfy ulgowej, odpalają tryb obrony narracji, nie obrony ówczesnych dzieci. Obrony narracji, obrony Trumpa. Witaj w stanie faktycznym, a jeśli to, co robimy, uważasz za potrzebne, to zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał. Dziękuję bardzo i zaczynamy. Bo dla części polskiej prawicy Trump nie jest żadnym politykiem. Trump jest symbolem, takim totemem. I kiedy ruszasz totem, fakty przegrywają z lojalnością. Nieważne, jak brudna jest sprawa Epsteina. Nieważne, że był skazany za przestępstwo seksualne i że federalna prokuratura oskarżała go o handel ludźmi do celów seksualnych, w tym z udziałem nieletnich. Nieważne, że wokół tej historii jest mnóstwo nazwisk, mnóstwo pieniędzy, możliwych kompromatów. Dla nich to wszystko jest totalnie drugorzędne, jeśli na stole leży nasz idol. I tu od razu powiem, żeby nie było manipulacji. Nie ma wyroku, który skazywałby Trumpa w tej sprawie, ale są fakty, które powinny uruchamiać taką nie tylko polityczną, ludzką, empatyczną czujność, a nie fanatyczne, prostackie klaskanie. Trump publicznie mówił o Epsteinie ciepło, w stylu świetny gość. Rzucił tekst, że on lubił młodsze kobiety. Normalny człowiek słyszy takie zdanie i myśli, stop, co to znaczy? Dlaczego on tak mówi? O kim on mówi? A polska prawica? Ona to przełyka. Jakby to był żart w tanim kabarecie, a nie sygnał alarmowy. I teraz zobaczcie, jak działa ta maszynka. W momencie, kiedy pojawia się sprawa dzieci i seksualnego wykorzystywania, oni nie mówią, sprawdźcie wszystko. Oni mówią co? To PR, to propaganda, to antyamerykanizm, to atak na sojusznika, no to gra Tuska, to oczywiście wiadomo, wina Tuska. Czyli klasyka, nie temat, tylko etykietowanie, nie ofiary, tylko wojna plemion. Nie pytanie, co wiemy, tylko pytanie, kto na tym zyska.
Dlaczego tak jest? To jest bardzo ważne pytanie, bo to jest psychologia sekty politycznej, nie żadnej normalnej debaty. I teraz tak, po pierwsze, lojalność plemienna. Dla nich Trump to nie osoba, tylko sztandar w wojnie z liberałami, z Unią Europejską, z lewactwem, z elitami. Jak ktoś uderza w sztandar, to oni nie weryfikują faktów, oni bronią flagi. I ta obrona jest ślepa, bo nie chodzi o prawdę, tylko o poczucie przynależności, czyli my kontra oni. Po drugie, dysonans poznawczy. No co, jeśli przez lata krzyczałeś, że Trump to zbawca cywilizacji, a teraz pojawia się temat Epsteina, to masz wybór. Albo przyznajesz, mogłem się pomylić, albo mówisz spisek, manipulacja, Tusk. Większość po prawej stronie wybiera to drugie, bo to mniej boli. To jest obrona własnego ego. I to jest też lęk przed kompromitacją. Jak to? Ja byłem nabity w butelkę? Tak to działa. Po trzecie, regularne odwracanie uwagi. Zamiast pytania, jak sprawdzimy polskie wątki, kto ma kompetencje, jakie są procedury, co już wiadomo, dostajesz, czy Tusk jest antyamerykański? To jest zmiana boiska z faktów na emocje tożsamościowe, z realnej sprawy na plemienne mordodarcie. Ale to działa, bo emocja zawsze jest szybsza niż rozum. Po czwarte? Po czwarte. O tym już za moment, ale najpierw pamiętaj proszę, że jesteśmy niszowym kanałem, bo odnosimy się do stanu faktycznego polityki i polityków właśnie tak jak w tym programie. I pytanie, czy pomożesz nam działać? Jeśli tak, to szczegóły, jak nas wspierać, znajdziesz w opisie. Już teraz dziękuję i wracamy do tematu. A zatem po czwarte, to jest bardzo ważny case, kult siły. Dla tej tak zwanej kultury politycznej liczy się zwycięzca, twardziel, ten, co nie przeprasza, a ofiary w tej logice są problemem wizerunkowym. One psują obrazek. I dlatego temat dzieci jest spychany, relatywizowany, zagłuszany memem, żartem, nawet też obelgą. W Polsce to już widzieliśmy, kiedy temat dotyka ich świata, odruch jest ten sam, czyli minimalizowanie, atak na media i na tych, którzy pytają zamiast postawy. Sprawdzamy do końca. Tu stawka jest absolutna. Tu chyba nie ma miejsca na cynizm. Jeśli masz dzieci, jeśli jesteś rodzicem, to powinieneś wymagać od polityków takiego absolutnego minimum w sprawach wykorzystywania nieletnich. Nie ma żadnych naszych, waszych, nie ma, ale on jest skuteczny, nie ma, ale on jest po naszej stronie. Jest tylko jedno. Sprawdzamy do końca, kropka.
Bo wiesz, co jest naprawdę obrzydliwe moim zdaniem? Nie to, że politycy się kłócą, oni się od zawsze kłócą i będą kłócić. Obrzydliwe jest to, że część prawicy w takiej sprawie zachowuje się tak, jakby krzywda dzieci była mniej ważna niż ich sympatia polityczna. Jakby najważniejsze było, żeby Trump wyszedł z tego bez rysy, a nie żeby wszystko zostało wyjaśnione. Ja nie mówię, że każdy wyborca prawicy tak myśli. Tak nie jest, to jest logiczne. Ale jeśli dziś PiS, Nawrocki, część prawicy zamiast sprawdzamy wszystko, bo chodzi o dzieci, wybiorą zbijanie tematu i bezprzykładny atak na Tuska, to znaczy, że lojalność wobec idola wygrywa z elementarną ludzką przyzwoitością. I to jest, użyję wielkich słów w odniesieniu do polityki, one są częściowo nieaktualne, ale niech będzie, moralna katastrofa, bo jeśli ktoś w temacie Epsteina ma pierwszy odruch, bronimy Trumpa zamiast sprawdzamy wszystko, to znaczy, że system wartości ma postawiony na łbie. Powiem to najprościej, żeby nikt nie udawał, że nie rozumie. Możesz się kłócić o migrację, o Unię Europejską, o gospodarkę, ale kiedy wchodzi temat przestępstw seksualnych wobec nieletnich, to każdy normalny człowiek nie odpala partyjnych memów. Normalny człowiek chce, żeby państwo sprawdziło każdy trop, każdy dokument, każdą ścieżkę. I jeśli są polskie wątki, to tym bardziej. A dziś część prawicy robi coś dokładnie przeciwnego, zasłania oczy, byle nie pękł obrazek naszego lidera. Jeszcze mają czelność sprzedawać to jako patriotyzm albo obronę sojuszu. To nie jest żaden patriotyzm, to jest prostacki, prymitywny fanatyzm. I teraz pytanie do ciebie, bo to jest test naszych charakterów, a nie poglądów. Gdzie jest granica w ogóle? Jaka jest jedna rzecz, po której polska prawica powiedziałaby stop, tego już nie bronimy, sprawdzamy wszystko, nawet jeśli to boli. Może nie ma takiej rzeczy. Napisz proszę w komentarzu, czy taka granica w ogóle jeszcze po prawej stronie istnieje. To był stan faktyczny. Dziękuję pięknie za uwagę. Do zobaczenia, ale jeszcze przez moment nie kończymy. A nie kończymy, bo dziś o 21:00 zapraszam na spotkanie z Andrzejem Rozenkiem, politykiem Koalicji Obywatelskiej i dziennikarzem 21:00 na żywo. Jeśli ten program się podobał, to możesz go polubić, udostępnić znajomym i zasubskrybować nasz kanał. Dla niszowego kanału, który skupia się na stanie faktycznym polityki i polityków, subskrypcje są fundamentalnie ważne. Podobnie jak drobne i stałe wsparcie być może z twojej strony, jeśli myślisz, że można i należy nas wspierać. Szczegóły tego, jak to robić, znajdziesz w opisie programu, podobnie jak znajdziesz tam linki do najnowszych stanów faktycznych. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnym programie i do zobaczenia dziś na żywo o godzinie 21:00 z Andrzejem Rozenkiem. Mam nadzieję, że z nami będziesz. Dziękuję.